Jest też taka wiara, że oni osiągną to wszystko dzięki jednemu hormonowi. To jest takie częste przekonanie. Opracowałem taki plan suplementacyjny, który wspiera podwzgórze, przysadkę i jądra do produkcji testosteronu. W zasadzie dzięki temu wiem już dokładnie, które substancje naprawdę działają, a które to tylko chwyt marketingowy. Może powodować zwiększoną agresję, większą pewność siebie. Z drugiej strony przełoży się na poprawę sylwetki, rozbudowę masy mięśniowej, a u niektórych będzie działało wręcz negatywnie, tak jak powiedziałem, wypadanie włosów, zagęszczenie, zwiększanie krzepliwości krwi, a tym samym podwyższając ciśnienie tętnicze i ryzyko chociażby chorób sercowo-naczyniowych. No a jeżeli ty masz ten mindset, tak jak powiedziałeś, staniesz się przed lustrem, mówisz mu, tak, wysoki poziom testosteronu, cisnę, jedziemy na grubo, no to jak przechodzisz obok takiej piekarni, cukierni, lodziarni, czy y, y, masz, jesteś bardziej zapracowany niż zwykle, to potrafisz sobie powiedzieć, no nie, jest dyscyplina, jest dieta, jest trening, ciśniemy i dopiero rezygnacja u tych osób z tych produktów sojowych umożliwiła regulację poziomu estradiolu i testosteronu. Więc widzisz badania badaniami i tak dalej, doniesienia, a my w praktyce widzimy, że ktoś czasem ma rozjechaną gospodarkę hormonalną, mówimy mu, no sorry, soja out. Wydaje ci się, że jest, no okej, no jem dużo szpinaku. Ostatnio podopieczny napisał, że on codziennie szpinak z jajecznicą, prawda? A szpinak, yy, czy, czy szczaw szczawiany, potem jakieś kryształki, które się pojawiają w stawach. To, że pójdziesz sobie na jedną, dwie sesje saunowe po kilkanaście minut, nie będzie to takim samym efektem jak praca przez cały dzień na komputerze położonym na twoich kolanach.
To był tylko przedsmak. A cała rozmowa już dostępna od piątku na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. A w dodatku wspierasz cały projekt oraz moje morale. Zostaw jeszcze łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. A teraz czas na autopromocję. Część z Was może nie wiedzieć, ale napisałem własną książkę. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym lub jesteś na początku swojej drogi w tym temacie, to ta pozycja jest dla Ciebie. Z pomocą Progressus Dux skrócisz sobie drogę o stokroć. Streściłem w niej kilka lat swojego rozwoju w osiemdziesiąt pięć praktycznych rozdziałów wypełnionych konkretami. Darmowe fragmenty Już dostępne na stronie internetowej przemek wojcicki kropka p l lub w linku w opisie. I nie, nie jest to żadne zbieranie danych do news-, newslettera, po prostu wchodzisz w linka i od razu masz całą treść. Nie zbieram żadnych maili, nic z tych rzeczy. Książka została wydana w edycji limitowanej do stu egzemplarzy. Tak się składa, że robiąc ostatnio porządki, natknąłem się jeszcze na kilka z nich. Także na stronie przemek wojcicki kropka p l znajdziesz darmowe fragmenty, darmowe rozdziały. Znajdziesz również możliwość zakupienia tej książki właśnie w edycji limitowanej, zostało kilka egzemplarzy oraz w e-booku. Na tejże stronie znajdziesz również transkrypcję podcastów. Więc jeżeli myślisz o zakupie tej książki, to lepiej się śpiesz, ponieważ ilość egzemplarzy jest mocno ograniczona. Miłej lektury i do następnego. Hej!